Rano często jeżdżę pociągiem na zajęcia. Jako student przyzwyczaiłem się do śmieciowego żarcia, choć nie za bardzo lubię jadać w maku, często po zajęciach zapierdalamy ze znajomymi zjeść jakieś komercyjne gówno. Moją ulubioną potrawą jest kebab. Wpierdalam kiedy wlezie i ile wlezie. Zamiast obiadu w niedzielę przy rodzinnym stole dzwonię po rycha z kepsa i dowozię mi porządną porcję mieszanej baraniny z kurczakiem i dodatkami. Matka się wkurwia, że nie chce jeść jej obiadu, ale chuj tam, nie będę wpierdalał mielonego z surówką i jebanych grzybów w occie. Wracając do sedna sprawy. Niedziela jak niedziela, keps zaliczony, a w poniedziałek na zajęcia. Jako że zaczynam o 8, pociąg 6:24. A że napierdalałem do drugiej w nocy w Counter Strike'a, rano zaspany jak Han Solo po hibernacji, zwlekłem się z wyra, szybkie mycie, plecak w łapy, zajebany mułem i zapuchnięty jak kloszard po spotkaniu z chodnikiem, ruszam po przygodę mojego życia. W drodze na peron czułem pewne ruchy perystaltyczne moich jelit. Mówię chuj, pewnie się rozbudzają. Na stacji oczywiście poranny wyścig szczurów. Mohery o laskach nagle dostają turbo i zajmują miejsca szybciej niż bolidy F1 w kwalifikacjach. Wygląda to dość komicznie, ale chuj. Ja twardo przepycham się razem z nimi, bo nie będę kurwa stał i wąchał pach cebulaków z okolicznych wsi. Zająłem miejsce, rozsiadam się wygodnie, koło mnie dwie młode sztunie level 21, więc luks, mi to pasuje. Niestety moje szczęście nie trwało zbyt długo, ponieważ na moją dupę nacisnęła tak niesamowita siła, że być może potrafiłaby trzasnąć obrotowymi drzwiami. Miałem wrażenie, że moje ciało poprzez dupę opuszcza moja dusza. Wnet zdałem sobie sprawę, że w porannym pośpiechu zapomniałem nakarmić sracza moim weekendowym gównem. A jako że przed wyjściem lubię zatopić porządnego ubota, stało się dla mnie jasne, że będzie to najdłuższa podróż mojego życia. Dotarło do mnie, że baranina, którą spożyłem dzień wcześniej, była pozyskana chyba ze starego capa. No to przynajmniej wskazywała dynamika zachowań mojego jelita grubego. Zanim zdałem sobie sprawę, co się tak naprawdę dzieje, minęliśmy 3 stacje i pociąg był tak zajebany ludem, że pomiędzy miejscami siedzącymi stali jeszcze podróżujący. Więc nawet przelot muchy był tam niemożliwy. Gówno coraz mocniej napierało na moje kapsko. W dupie miałem taki bolec, że czułem się jak Tuhaj Bej nabijany na pal. Ciasno, że ciężko się obrócić, więc wyjście do toalety mijało się z celem. Ogólnie zwieracze mam dość dobre. Trenowałem całą podstawówkę, bo bałem się srać w szkole, więc nawet potężna sraczka nie była w stanie przebić muru, jaki stanowiła moja zaciśnięta dupa. Mimo to czułem, że nie dam rady. Parcie na sranie było tak przeraźliwie mocne, że wystąpiły poty i zacząłem cały się trząść. Nie wiedziałem, czego się chwytać, aby sobie pomóc. Niestety gówno nie cofało się, wręcz przeciwnie. Jego początek czułem w okrężnicy wstępującej, a koniec już na wylocie.
Kątem oka widziałem, że sztunie level 21 widzą moje dziwne zachowanie. Ta z brzegu zamieniła się miejscem z jakimś moherem, jako że nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. A pamiętałem, jak za dzieciństwa wstrzymując sranie pomagało chodzenie w kółko, postanowiłem też ustąpić miejsca moherowi i wstać, zmienić pozycję. Myślałem, że dzięki temu gówno pójdzie do góry i z okrężnicy cofnie się do jelita krętego. Było maksymalnie ciasno, że udało mi się wpuścić tę babcię na moje miejsce, ale stałem między jej nogami, a nogami mohera, który wpuściła laska level 21. Niestety zmiana pozycji była błędem. Fala ciepłego i gęstego kału wylała się w moje bokserki. Jako że noszę takie ze ściągaczami na nogawki, bo nie lubię luźnych, póki co całość pozostawała w majtach. Na szczęście stolec nie był wodnisty. Czułem, że zbliża się kolejna fala. Wiedziałem, że to jednak będzie atomowe pierdolnięcie. Byłem zamknięty jak w kanapce. Moher, ja, moher. Wiedziałem, że już zaczynam mocno jebać gównem. Ale zachowałem kamienną twarz. Wiedziałem też, że przy tak ciasnym pociągu wykrycie sprawcy będzie ciężkie jak utopienie ryby. W oczach ludzi stojących w drugim końcu przedziału dało się odczytać tylko jedno. Strach przed śmiercią. Strach przed śmiercią poprzez zagazowanie. Udawałem, że sam się duszę i pod nosem mówiłem, co tak kurwa jebie. Do sztuni level 21 zagadałem, że chyba ktoś wiezie zdechłego hipopotama. Uśmiechnęła się mętnym wzrokiem. Była zielona od smrodu. W pewnym momencie pociąg dość gwałtownie zahamował. Runąłem dupskiem prosto na mohera. Jej nos wylądował prosto w moim zadzie. Sprawiło mi to nawet przyjemność. Wiedziałem, że zanurzyła się w krainie gównem i smrodem cieknącej. Przestraszyłem się też jednak, że krzyknie, że to ja jestem sprawcą tego smrodu. Mimo otwartych okien fetor był nie do zniesienia. Zbliżała się moja końcowa stacja, a oprócz niej kolejna porcja, tym razem rzadkiego jak śnieg na Cyprze łajna. Stacja, na której wysiadam, jest stacją, gdzie wysiada 80% podróżujących. Gdy tylko zaczęli wysiadać, wybiegłem jak najszybciej, krzycząc, że mohery nie dość, że się pchają, to jeszcze srają w gacie pociągu. Publiczność biła mi salwy braw, a moja dupa puściła salwę rzadkiej brei. Było to już jednak na peronie. Ludzie, którzy wysiedli, oddychali świeżym powietrzem. Powoli z zielonych przybierali normalną barwę na twarzy. Na stoisku na stacji kupiłem dżinsy u cygana i udałem się do toalety na stację do poczekalni, aby się ogarnąć. Obmyłem dupę, plecy i nogi. Obesrane dżinsy i gacie wrzuciłem do zlewu. Wychodząc dziarskim spojrzeniem rzuciłem do ciecia, że ktoś poprzednio nabrudził w klopie. Wracając tą samą drogą, którą przyszedłem, podziwiałem stróżki gówna ciągnące się po całej trasie. Następnego dnia wyczytałem w gazecie, że pociągi są poopóźniane, ponieważ jeden aż do odwołania nie będzie kursował z powodu zagrożenia dla podróżujących. Wiedziałem, że to pociąg, w którym po raz pierwszy w życiu spierdoliłem się w gacie. Nie polecam kebabów. I od tamtej pory wpierdalam grzybki w occie.